Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło gościć w Karlinie e, pana wicemarszałka Jakuba Kowalika. Nie tak dawno y, mieliśmy okazję się spotkać przy okazji podpisywania umów, a dzisiaj się spotykamy w związku z podpisaniem umów y, w ramach programu Społecznik na piątkę. E, dzisiaj spotykamy się w Karlinie. Chyba poniekąd dlatego, że aż dziewięć podmiotów, dziewięć projektów udało, dziewięciu podmiotom udało się uzyskać dofinansowanie w ramach tego programu, z czego jestem niezmiernie zadowolony i dumny. Dumny jestem z aktywności naszych społeczności lokalnych, które biorą sprawy w swoje ręce, nie czekają tylko, aż gmina znajdzie środki na to, żeby realizować inicjatywy i pomysły. Ogromne zaangażowanie wszystkich osób, które składały wnioski, skutkowało tym i skutkuje tym, że dzisiaj możemy się tutaj spotkać, aby te umowy na dofinansowanie podpisać.
W dniu dzisiejszym, Szanowni Państwo, to jest Wasze święto, bo to Wy bardzo dobrze napisaliście te wnioski, które komisja konkursowa mogła je dobrze ocenić. Gratuluję Wam przede wszystkim tych dobrze napisanych projektów. Ja tylko tak przypomnę, że program Społecznik w naszym województwie działa od dwa tysiące siedemnastego roku. Podpisaliśmy już ponad pięć tysięcy pięćset umów na terenie całego Pomorza Zachodniego. To świadczy o tym, że ponad pięć i pół tysiąca przedsięwzięć zostało zorganizowanych, przede wszystkim z myślą o drugim człowieku, o mieszkańcach, o naszych sąsiadach. Między innymi projekty, które były realizowane na terenie Pomorza Zachodniego, to są w dużej mierze turnieje sportowe, wydarzenia kulturalne, pikniki rodzinne, festyny czy też rajdy rowerowe. dwadzieścia dwa i pół miliona złotych wydaliśmy na zorganizowanie właśnie tych pięć tysięcy pięćset przedsięwzięć. W tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym wystartowała nowa edycja programu Społecznik. Nowa, lepsza edycja, ponieważ ta kwota dofinansowania z pięciu tysięcy wzrosła do sześciu. I w tym pierwszym naborze, który ogłosiliśmy właśnie w tym roku, gdzie ogłoszenie wyników nastąpiło trzydziestego kwietnia, my tutaj dofinansujemy sześćset inicjatyw na terenie całego województwa zachodniopomorskiego, a wniosków, ile Państwo złożyli w całym województwie, to jest ponad tysiąc trzysta. Więc dzisiaj spotkaliśmy się w gronie Najlepszych z najlepszych. Także Wam serdecznie gratuluję tych dobrze napisanych wniosków. Dla nas, dla samorządu województwa zachodniopomorskiego to jest ogromna duma, że mamy tak, za, tak mocno zaangażowane stowarzyszenia i fundacje. To świadczy między innymi o tym, że ludzie chcą wychodzić z domu, chcą szerzyć dobro, chcą organizować różnego rodzaju eventy i przedsięwzięcia, które przede wszystkim służą lokalnej społeczności. A my jako samorząd województwa mamy tą przyjemność, że te środki możemy Państwu przekazać. A tak jak
Ja mogę jeszcze dodać, że my od razu, zresztą też i na prośbę tutaj osób, które są na tej sali, zorganizowaliśmy spotkanie takie informacyjne zaraz na początku naboru, żeby wszyscy mogli, już nie chodzi o wniosek, bo wniosek jest faktycznie bardzo czytelny i dość łatwy do wypełnienia, ale żeby skonsultować te swoje koszty, te swoje pomysły, czy one się kwalifikują, czy dobrze się wpisują, co ewentualnie można w nich poprawić. Także to zorganizował tutaj referat promocji naszego urzędu i zawsze tutaj służymy pomocą. Ja również i bardzo zachęcam, bardzo się cieszę, że mamy tak wielu społeczników w naszym regionie, szczególnie w gminie Karlino, i bardzo dziękuję tutaj, wielkie podziękowanie na ręce pana marszałka za ten program, bo to jest coś, co trafia właśnie w te najpilniejsze i takie bliskie nam potrzeby lokalnych społeczności.